Gładź wałkiem czy gładź kielnią, pacą, szpachelką, jak zwał, tak zwał. Co wypadnie lepiej w rękach amatora. Na początek pewna oczywistość, ale przed przystąpieniem do pracy ścianę należy oczyścić, odpylić, zagruntować bądź umyć. Następnie w zależności od tego, jaką gładź mamy, czy do samodzielnego wymieszania, czy też gotową w pudełku, warto przeczytać instrukcje i proporcje. U mnie gładź do samodzielnego rozmieszania. Wstępnie warto sobie z grubsza rozmieszać to ręcznie, a następnie mieszadłem na wiertarce do uzyskania odpowiedniej gładkiej konsystencji.
Gładź elegancko rozmieszana, w zależności od firmy, rodzaju gładzi i tak dalej, do kładzenia szpachelką może być ona gęstsza, a do kładzenia wałkiem czasami musi być rzadsza, czyli więcej wody. Ja mam też podzieloną ścianę mniej więcej na dwie równe części. Lewą stronę zrobię sobie ręcznie pacą szpachelką, prawą nałożę gładź wałkiem. Pierwszy test, pierwszy sprawdzian, to co pójdzie szybciej.
16,5 minuty, tyle się zeszło. Używałem w sumie trzech różnych szpachelek. Na początek nakładałem gładź po prostu kielnią, bo tym jednak było mi najwygodniej. Narożniki małą szpachelką, rozciągałem średnią, no i na końcu największą pacą wyrównywałem. I przy tej największej pace było dosyć trudno, bo często musiałem wracać i jakąś tą średnią wychodziło mi troszeczkę lepiej. Zobaczymy, jak to wyschnie. Na razie nie jest źle, na pewno będzie to szlifować, bo nie jest to super cienka warstwa, ale też nie chodziło o to, żeby ona była cienka, a po prostu, żeby wyrównać ścianę. Ok, to teraz rozrabiamy gładź po raz drugi, ciut rzadsza i lecimy z drugą połówką. Wałkiem troszeczkę szybciej, bo niecałe 15 minut. Przy czym trzeba wziąć pod uwagę, że wałkiem nie dało się zrobić narożników, łączenia sufitu ze ścianą albo ściany ze ścianą i trzeba było to po prostu robić szpachelką. No i tak jak to wałek, jak przy malowaniu, przy czymś troszeczkę chlapie. Niedużo, chociaż szpachelką też oczywiście jakieś tam wpadki mi się zdarzały. No okej, czas troszeczkę szybciej wałkiem. Jeżeli byśmy mieli pewnie dużą ścianę i dużą przestrzeń do kładzenia, no to wtedy czasowo zdecydowanie wygrałby wałek. Pierwsze odczucia były takie, że jak kładłem wałkiem, to wydawało mi się, że będzie tego zdecydowanie mniej materiału na ścianie gładzi. A to okazuje się, że tak naprawdę wałkiem wcale nie złożyłem mniej gładzi niż ręcznie pacą. Na pewno bardziej równo go się rozkładało i zresztą tu widać nawet taki fragment, gdzie Mocno rozciągane było pacą, a gdzie jest wałek i jest taka lekka pionowa kreska, która wyznaczała na moje dwie połówki. No okej, także pierwsze wrażenia, lekko dla mnie lepszy wałek, ale to jeszcze nie koniec, bo przede mną sufit. Gładź już położona i na ścianach, i na suficie, gdzie wcale nie było tak prosto, mimo że sufit jest niski. Na tej ścianie nawet poszła druga warstwa, no i jakoś to pomieszczenie wygląda. W międzyczasie nagrywałem swoje spostrzeżenia co do pracy i wałkiem, i szpachelką, i pacą, więc teraz je zobaczcie, a na koniec odpowiedź. Czy wałek, czy paca, szpachelka, co lepsze? W przypadku nakładania gładzi pacą bądź szpachelką możemy nałożyć grubszą warstwę, no i po zaschnięciu od razu to szlifować i mieć wtedy tylko jedno naciągnięcie. W przypadku wałka jednak zawsze będą to wymagane dwie warstwy, jeżeli ściana jest nierówna bądź z jakimiś uszczerbkami.
Z kolei jeśli kładziemy gładź wałkiem na dobrze zatarty tynk, to być może też i wystarczy jedna warstwa i to wcale nie gruba.
Jeżeli kładziecie drugą warstwę albo podłoże jest bardzo chłonne, to jednak trzeba się śpieszyć z wygładzaniem tego, bo po położeniu wałkiem praktycznie po kilku minutach zaczyna to szybciej zastygać, no i potem jest problem z rozprowadzeniem. Więc w takim przypadku druga warstwa bądź chłodne podłoże, trzeba to szybko zacierać bądź pracować w dwie osoby. Jeśli w ścianie mamy jakieś ubytki bądź większe dziury, to jednak szpachelka i najpierw trzeba wypchać, zapchać te dziury i dopiero potem na przykład wałkiem kłaść całą ścianę. W przypadku narożników nie ma szans, żeby to wykończyć dobrze wałkiem. No i tutaj konieczna będzie szpachelka, nawet mała szpachelka, albo nawet i jak troszeczkę to przyschnie, to palcem. Sam wałek to za mało. Ogromną przewagą wałka jest po prostu kładzenie gładzi na suficie. Tutaj pacą byłoby ciężko, wałek zawsze większy zasięg, a jeżeli nawet mamy wysoki sufit, to można po prostu dołożyć kija, przedłużkę i wtedy spokojnie sobie z ziemi, bez siupania po drabinie nakładać.
To jak to finalnie jest z tym wałkiem do nakładania gładzi? Co lepsze, wałek czy paca? No, minęła doba, przyjrzałem się temu wszystkiemu, tak sobie jeszcze wczoraj pomyślałem, co lepiej. No jeżeli mam małą ścianę, nierówną ścianę, gdzieś na tej ścianie sporo ubytków czy nierówności, ja wolę pacę, można nałożyć grubszą warstwę i potem od razu sobie szpachelką to równać. Ale jeżeli ściana jest duża, albo na przykład sufit, bez większych uszkodzeń i ubytków, zdecydowanie lepiej nakłada się gładź wałkiem, bo to tak naprawdę chodzi o różnicę w nakładaniu. Finalnie równać trzeba i tak dużą szpachelką albo szeroką pacą.
I efekt nawet amator da radę.